Osobom starszym jest trudno poradzić sobie z domowymi naprawami. Wielu z nich nie zawsze może liczyć na wsparcie rodziny czy bliskich, a wezwanie fachowca staje się dużym wydatkiem.
My jesteśmy już w takim wieku, że nie możemy sobie radzić sami, a to, że kogoś poprosimy, to każdy chce, żeby zapłacić. A my też nie stać nieraz na takie drobne usterki, żeby zapłacić. I to jest dlatego bardzo dobry pomysł, że ktoś zadbał o to, że możemy się zwrócić o pomoc w takich sprawach.
Mnie się wydaje, że bardzo dużo samotnych kobiet jest i w tej chwili zostały same, a niestety elektryka wysiada, prawda, żarówki też ciężko wykręcić, czasami żarówka się potłucze, kobieta się elektryczności boi, czasami kopci się gniazdko. No, trudno jest o fachowca przy dzisiejszych emeryturach i podwyżkach, które nas czekają jeszcze, zapłacić fachowcowi dużą sumę. Często emerytom brakuje na lekarstwa. Też jestem emerytem i rozumiem.
Już od przyszłego roku seniorzy oraz osoby niepełnosprawne z miasta Kutno będą mogli liczyć na wsparcie Złotej Rączki.
Rada Miasta przyjęła tę uchwałę. Program jest pilotażowy i to trzeba bardzo precyzyjnie podkreślić, dlatego że tak naprawdę rozpoznanie bojem pokaże, jakie jest pełne jakie jest faktycznie zainteresowanie. Przewidujemy pomoc dla seniorów powyżej 70 roku życia i to określonej grupy, bo tych bezpłatnie to jest dla tych, którzy spełniają wymóg zarobków miesięcznie. W rodzinach jednoosobowych to jest poniżej 1700 zł, natomiast w rodzinie to jest poniżej 1320 zł. A pomoc przewidujemy w różnego rodzaju drobnych naprawach, nie wymagających specjalistycznej wiedzy czy specjalistycznych kwalifikacji. Widzimy to gdzie? Naprawa na przykład klamki, drobiazg, ale dla seniora czasami nie do przeskoczenia, podłączenie pralki, montaż żyrandola czy montaż gniazdka elektrycznego. Różnego rodzaju drobne prace, które dla seniora mogą się okazywać bardzo trudne do realizacji, zwłaszcza jeżeli ktoś nie ma wsparcia rodziny albo i nie może liczyć też na pomoc sąsiadów. Wiemy z życia, że tego typu sytuacje się zdarzają. Na razie nie limitujemy tejże pomocy. To wynika właśnie z pilotażowego charakteru tej uchwały, ponieważ oczywiście zawsze powstaje pytanie, co to są drobne naprawy. Myślę, że życie pokaże, jak wygląda faktycznie katalog, bo Wymiana na przykład żyrandola. Ktoś mówi, no, kto ma żyrandolę teraz w domu, no, ale starsze osoby używają tego rodzaju pojęcia na określenie wiszącego czy punktu świetlnego, jakby powiedział to fachowiec. Zatem traktujemy to naprawdę umownie. Chodzi o pomoc, która nie jest pomocą specjalistyczną. Dlatego na przykład nie przewidujemy pomocy w przypadku problemów z instalacją gazową, prawda? Nie będzie ta pomoc obejmowała też konkretnych czy elektrycznych prac takich, że wymiana instalacji elektrycznej ma mieć miejsce. To są drobne naprawy, które wymagają od tych osób jakiegoś tam zaangażowania, ale nie są one w stanie tych prac samodzielnie przeprowadzić.
Celem pilotażowego programu jest ułatwienie codziennego życia i pomoc w pracach domowych. Koordynatorem usług będzie Kutnowski Ośrodek Pomocy Społecznej.
Będzie to polegało na tym, że każda osoba zainteresowana będzie mogła do nas zadzwonić od poniedziałku do piątku, gdzie będą oczywiście dalej w promocji podawane numery telefonów, bądź zgłosić się osobiście. Mamy w załączniku tego programu mamy załącznik, w którym zbierzemy podstawowe dane dotyczące imienia, nazwiska, adresu, czym możemy pomóc oraz krótka odpowiedź o dochód, który będzie tylko na oświadczenie. Na wstępie już będziemy mogli, mam nadzieję, zweryfikować, czy osoba dana się kwalifikuje do tej pomocy oraz czy to jest w zakresie naszych kompetencji i usług. Jeżeli zgłoszenie będzie już przyjęte, wypełniamy formularz, umawiamy wstępną wizytę. Co ważne, w tym programie zależy nam też na bezpieczeństwie seniorów, ponieważ teraz słyszymy, jak na różne sposoby nasi seniorzy są oszukiwani i wykorzystywani. Dlatego, jeżeli to już będzie osoba zakwalifikowana i będziemy już wiedzieć, że możemy pomóc, to senior dostanie imię, nazwisko osoby, która tam przyjdzie. Będzie to można łatwo zweryfikować, kiedy, o której mniej więcej godzinie, tak żeby tu uchybić od jakichś niepożądanych sytuacji, żeby ktoś tego nie chciał wykorzystać na niekorzyść, tak, seniora. Także to postaramy się, żeby to wszystko było pod kontrolą, ale prawdopodobnie jeszcze w trakcie trwania programu mam nadzieję, że będzie jak najmniej problemów, ale też na bieżąco będziemy weryfikowali rozwój tego naszego działania.
Z usługi Złotej Rączki senior będzie mógł skorzystać bez limitu. Na rok 2022 miasto chce przeznaczyć 100 tysięcy złotych.